No i teraz przechodzimy do czołgów niemieckich. Tu już jest czy też sporo czołgów do wyboru. Zatem zacznijmy od linii na samej górze, czyli Grill piętnaście. No to mniej więcej to wygląda tak. Nashorn uważam, że jest spoko. Oczywiście brak pancerza i kamuflażu no niestety jest problemem. Ale czołg w miarę jeździ i działo jest naprawdę bardzo mocne. Może damage'a nie ma jakiegoś tam sporego, ale mamy bardzo mocny D P M, dobrą celność, mega penetrację. Myślę, że to jest czołg bardzo fajny. Oczywiście to poprzednie działo ma jeszcze lepszy D P M, dlatego to jest tak. Drugie działo dla graczy zaawansowanych, to ostatnie dla graczy początkujących. Uważam, że Nashorn jest bardzo fajnym tedekiem, wartym polecenia. Myślę, że taki czołg snajperski dla początkujących myślę, że mógłby być w miarę okej. Co do Szczura Emila, no to już jest gorzej. Działo może ma sporą penetrację, no dwieście trzydzieści jeden na zwykły, no to penetracja jest ok. Tylko problem jest taki, że nie ma golda. Powiedzcie mi, co to ma... No dwieście trzydzieści jeden może wygląda spoko jak na zwykły pocisk, ale przez to, że to jest najwyższa penetracja dostępna, no to nie jest to penetracja niestety dobra. W dodatku mamy... W dodatku mamy tak, no... Damage ok, ale no niestety taki problem jest taki, że czołg jest niecelny, ze słabym D P M, długo ładującym, z bardzo rozwalające się działo, w dodatku wolnym. No i też nie mamy dużego pancerza, też ten czołg bardzo łatwo przebić. Oczywiście nie jest to pancerz totalnie papierowy, ale no to jest i tak czołg ze słabym pancerzem. Natomiast R H M to już jest czołg naprawdę spoko. Oczywiście ja polecam go na trollu, ponieważ no robi o wiele lepszą robotę niż to zwykłe działo. No i w tym czołgu może celność, czas celowania i rozrzut nie jest jakiś tam potężny, ale jak traficie, no to rąbniecie czołg za sześćset, no to jest bardzo bolesne. Strzelić za sześćset damage'a, no to jest mega potężny strzał. Penetracja też jest spoko, na goldzie trzysta trzydzieści cztery, trzysta trzydzieści cztery na ósmym tierze, to jest kosmiczna wartość. Czołg też ciągle nie jedzie dobrze, pancerz też nie robi wrażenia, ale tu w tym czołgu przede wszystkim zależy na dziale. Tutaj działo jest naprawdę bardzo dobrze, dobre. No i bonusowo mamy w pełni obrotową wieżę, no to też jest mega atut. No i też mega, mega mocny kamuflaż, więc mamy wieżę, może nie obraca się mega szybko, ale mamy, no to jest jakaś tam zaleta. Więc myślę, że Borsig jest w miarę spoko. No i W T O w P Z cztery, no to jest czołg, o którym bardzo trudno mi będzie skomentować, no bo czołg jest uważany za bardzo dobry, bardzo, bardzo pożądany. Natomiast ja, no, ja po prostu pokażę wam szczerze, no. Statystyki niestety nie mówią o mnie za dobrze.
Więc no tutaj ciężko powiedzieć, czy to jest na pewno czołg słaby, czy to jest, czy to po prostu ja go nie ogarniam. Dobra, powiedzmy, że, powiedzmy, że to jest czołg, którego nie ogarniam, no to tutaj od razu to pokazuje, że to jest czołg dla graczy zaawansowanych, dla takich, co ogarniają. Celność no znośna, D P M znośny, penetracja dobra, damage bardzo mocny. No i tu warto wiedzieć, że to jest czołg, którym, który ma specyficzny, specyf-, specyficzną depresję działa. Niby dziesięć stopni depresji, ale, ale w rzeczywistości no to tylko jest na bokach i na tyle, bo od przodu depresja jest zdecydowanie słabsza. Mobilnościowo też jakoś tam najlepsi nie jesteśmy. czterdzieści kilometrów na godzinę, mocna tonę, no przeciętna. No i pancerz też do najlepszych nie należy, wieża jest bardzo miękka. Kadłub może coś tam, może coś tam odbić, oczywiście heki. Chodzi mi, że heki nie wejdą na pewno za fulla. Ale też to ciągle nie jest pancerz mocny. No i Grill piętnaście. No Grill piętnaście szczerze, no to się nie dziwię, że jest o wiele gorszy od dziewiątki, no. Tu jest taki problem, że działo jest podobne, penetracja może jest lepsza, D P M też lepszy, celność też dobra, na papierze dobra, bo w rzeczywistości działo nie trafia. Mobilność też lepsze, ale problemem w tym czołgu jest maskowanie, no. Czołg, mimo tego, że jakiś tam mega monstrualny nie jest, no jest wysoki, długi, ale no nie jest tak, ale nie jest jakimś tam mega mutantem, no to czołg nie ma maskowania, nawet jak założycie siatkę maskującą, to ten czołg świeci się z dwustu nawet trzystu metrów, więc no widzicie, kamuflaż no jest po prostu mega słaby. W dodatku macie mało H P, słaby pancerz, co powoduje, że jak się świecicie, no to od razu będziecie fokusowani, od razu szybko stracicie dużo H P, nawet, nawet nie, nie zdołając nawet zrobić uszkodzeń, bo tak jak mówiłem, celność możecie niby mieć dobrze przycelowane działo, ale potrafi strzelić takiego kalafiora, że masakra. Więc moim zdaniem Grilly piętnaście no to jest typo-, typowy czołg, jak i cała linia to są pojazdy dla graczy naprawdę z bardzo dużym skillem, trzeba naprawdę ogarniać to wszystko. Szczególnie dychą znać dobre pozycje, gdzie nie będziecie mogli być wykryci. No i po prostu być mega cierpliwym, bo to działo naprawdę wam nie pomaga. Kontynuując, kolejnym czołgiem dziesiątego tieru niemieckim jest Jagdpanzer S sto. Jest to czołg w miarę trudny do opisania. No i też trudno opisać całą linię, bo tu jest bardzo skomplikowane. Możecie albo pójść tak, przez Jagdpanzera cztery, albo przez Nashorna. Potem w Jagdpanterze macie wybór albo Jagdpanther dwa, albo Ferdinand. Jagdpanther dwa nazywam papieżem.
Albo też możecie przez, przez Tigera Ferdinanda do Jagdtigera, no to widzicie, tu jest tak skomplikowana tutaj linia, że trudno tutaj cokolwiek opowiedzieć. Więc po prostu powiem tylko o dziewiątce i dyszce. No to dziewiątka jest czołgiem naprawdę bardzo mocnym. Myślę, że jest spoko. Dobra celność. Oczywiście, no wiadomo, niemieckie czołgi mają sporo rozrzut, więc trzeba na pewno skupić, ale wtedy wejdzie. Mamy mega mocny D P M, mamy bardzo dobry D P M, jeden z najlepszych w grze. Dobrą penetrację, no powiedzmy średni damage na czterysta sześćdziesiąt to jest raczej damage pożądany na dziewiątych tierach. No mobilnościowo nie wyglądamy najlepiej. No i pancerz, no na dolnej płycie niestety słabo. Oczywiście jak mamy sporą penetrację, tą górną płytę nadbudówkę można przebić, górną płytę no też. Ale myślę, że jeżeli nie ma czołg sporo penetracji oraz wiedzy, no to myślę, że przy schowaniu dolnej płyty można tam odbić coś. No i też warto robić tym kątowanie oraz side scrapa, bo widzicie, boki mamy bardzo mocne, więc myślę, że side scrap będzie dawał tutaj sporą robotę. Więc myślę, że Jagdtiger jest w miarę fajnym czołgiem. No i został Jagdpanzer S sto. Jagdpanzer S sto jest czołgiem, no, który trudno mi określić, no bo jeszcze nie grałem, ale no parametrowo wygląda w miarę dobrze. Mamy osiemset damage'a na zwykłym pocisku, no to jest bardzo mocna wartość. Heki tysiąc dwieście, tysiąc dwieście damage'a na heku, no to jest mega mocna wartość. Gold niestety słabiej, sześćset osiemdziesiąt. Depresja działa też przeciętna, sześć stopni. Penetracja dobra, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć na zwykłych, trzysta osiemdziesiąt na goldzie. Najwyższa wartość obok Hori Type. Z tym, że tutaj mamy pociski kumulacyjne na goldzie, czyli możemy jeszcze poprawić ze skalibrowanymi pociskami o dziesięć procent, co nam daje czterysta osiemnaście penetracji. Żaden czołg nie może mieć większej penetracji. Hori Type ma pociski przeciwpancerne na goldzie, czyli daje tylko pięć procent do penetracji. A tu dzięki kumulacyjnym mamy taką przewagę, że ze skalibrowanymi pociskami możemy mieć czterysta osiemnaście penetracji. No to jest totalny kosmos. Tutaj nawet I S siedem, nawet takie czołgi mega twarde mogą mieć, mogą być przerażone. D P myślę, że też jest mega mocny. Jak na taki damage to naprawdę jest kosmos. No mobilnościowo już wyglądamy słabo. Mamy bardzo słabą prędkość maksymalną, słabą mocną tonę. Natomiast jest to czołg bardzo ciężki, czyli nie warto go taranować, bo skończycie bardzo źle. No i pancerz, który no ciężko określić, bo na papierze wygląda dobrze, w rzeczywistości ten czołg no niestety jest przebijany i w dolną płytę, i tutaj w nadbudówkę. W dodatku mamy garnek, który no mimo że jak na taki czołg jest mały, no to jest widoczny, można go trafić.
Więc no Jagdpanzer, no to raczej nie jest czołg, który można polegać na pancerzu. Aczkolwiek jeżeli ktoś nie ogarnia albo ma małą penetrację, może się od tego czołgu odbić. Więc myślę, że Jagdpanzer to jest spoko czołgiem, nawet nie trzeba nim grać jako fan, można nawet nim nie grać jako fantank, tylko po prostu czołg pod jakość. No i myślę, że jako czołg taki dla początkujących może się jakoś tam nadać, aczkolwiek na pewno nie był to mój pierwszy wybór co do T D K. Teraz jeszcze opowiem o V C siedemdziesiąt dwa zero jeden K. No i tak, szósty tier myślę, że jest spoko. Mamy w miarę fajne działo. Mamy dwa działa do wyboru, albo działo z lepsz-, albo mamy działo z lepszą penetracją. Nie, to ciężko mi powiedzieć. Albo mamy działo celniejsze, albo działo, które ma inne parametry lepsze. W sumie ja bym wybrał to działo, bo mamy lepszy damage, lepszą penetrację oraz lepszy D P M. Pancerz może nie rob-, może, może nie jest jakiś tam mega mocny, ale tak jak mówiłem, tak jak widzicie, jest to czołg średni. A jak na meda, no to myślę, że jest w miarę spoko. Mobilność też myślę, że jest dobra, nie trzeba na to narzekać. No i teraz Tiger P. No Tiger P, no to widzicie, bardzo dużo modułów ma do zbadania. Mobilnościowo nie wygląda najlepiej. Pancerz też mógłby być lepszy. No dolna płyta wpuszcza, garnek mamy gigantyczny, więc widzicie, no pancerz jakiś tam dobry nie jest. Natomiast mamy w miarę spoko działo, które ma spoko uszkodzenia. No D P M nie jest dobry, ale mamy penetrację. Celność w miarę dobrą. Czas celowania bardzo długi, no kurde, no nie no. Tiger P, no to widzicie, że ma sporo wad, ale, ale myślę, że nie jest jakimś tam mega szrotem. Myślę, że jest czołgiem ok, można nim grać. Mamy, mamy w miarę ok, sporo H P, więc można próbować. Następnie jest V K czterdzieści pięć zero dwa A. Tu już mamy działo w miarę przyjemne, mamy, mamy w miarę ok penetrację. D P M, no niestety dalej, dalej można powiedzieć, za przeproszeniem, ssie. Mobilność też do najlepszych nie należy, trzydzieści osiem na godzinę, no to już ok, ale moc na tonę, no trochę gorzej. Pancerz też jakiś tam mega mocny nie jest, dolna płyta wpuszcza, garnek wpuszcza, przy dobrej penetracji też może wieża wpuścić, więc widzicie. No czołg jakiś tam mega mocny nie jest, aczkolwiek można nim grać. V K czterdzieści pięć zero dwa B, no to już powiedzmy zmodyfikowana ósmy, zmodyfikowany ósmy tier. Tym razem jest to czołg z wieżą z tyłu. No i może to wpasować się nawet w dychę, która też ma wieżę z tyłu. No i tu już działo jest naprawdę mocne, mamy czterysta sześćdziesiąt uszkodzeń, bardzo dużo. Penetracja też spoko, osiem stopni depresji działa, więc widzicie sporo. Ale zapewne jest tylko na boku i, i z tyłu, bo z przodu widzicie, no ciężko byłoby zrobić osiem stopni. Więc można powiedzieć, że to jest czołg trudny w obsłudze. W dodatku mamy mocny pancerz, szczególnie bardzo mocne boki, dzięki czemu możemy bardzo dobrze robić side scrapa.
No i mobilność, która no jak widzicie nie jest najlepsza, więc przede wszystkim ten czołg polega na pancerzu i uszkodzeniu na strzał. No i strona V K siedemdziesiąt dwa zero jeden K. No to jest czołg, który, no tak jak też w innych pojazdach mówiłem, ciężko opisać, bo jedni mówią, że to jest czołg dobry, drudzy mówią, że to jest czołg słaby. Ja uważam, że jest to czołg przeciętny, szczególnie bym powiedział, że to jest czołg jednak dla graczy zaawansowanych, którzy mają dużo umiejętności, no bo po pierwsze, no działo nie jest jakieś tam mega dobre, mamy słaby D P M, uszkodzenia dobre, ale tak jak mówiłem, długo ładujemy, działo też nie jest najlepsze. Natomiast penetracja myślę, że jest spoko. Mobilnościowo wyglądamy słabo. No i pancerz, który no, mimo że na papierze wygląda dobrze, no mamy dwieście pancerza na wieży, dwieście trzydzieści na kadłubie, no to jeżeli ktoś ma sporą penetrację, no to dolna płyta wpuszcza. Mamy w dodatku te policzki tutaj na lewo i na prawo od wieży, nawet pod wieżą mamy policzki. W dodatku wieża przy naprawdę mega dużej penetracji może przebić. Czołg też ma czasami skłonności do zapalenia, ale to trzeba po prostu ogarnąć ten czołg. No to jest czołg typowy dla gracza zaawansowanego, trzeba znać dobrze pozycję, żeby, żeby wykorzystać ten czołg na maksa. A co do maksa, co do maksymalnej wartości, no to kolejnym czołgiem jest Maus. Czołg chyba jedna z legendarnych czołgów w tej grze. Zacznijmy od omówienia ósmego tieru V K sto zero jeden P. Jest to czołg, który no nie jest mega mocny, mamy, jak widzicie, mega długi przeładowanie, no to jest bardzo długo, no szesnaście sekund na, jak na czterysta sześćdziesiąt uszkodzeń, no to jest bardzo, bardzo duża wartość, no kurde. D P M, no wygląda tragicznie, <laughs> naprawdę, no kurde. Aż takich słabych wartości przeładowania to się naprawdę w tym czołgu nie spodziewałem, naprawdę. Mamy tutaj oczywiście działo alternatywne, ale no to już naprawdę jest tragedia totalna. Celność czas celowania wygląda słabo, penetracja myślę, że starczy. osiem stopni depresji działa też myślę, że jest ok. No uszkodzenie jak na D P M no to słabe. Mobilność no to tutaj nie trzeba opowiadać, słaba, dwadzieścia kilometrów na godzinę tragedia. No i pancerz, który na papierze wygląda dobrze, jednak w rzeczywistości mamy garnek, dolną płytę. No i przy dużej penetracji wieża też wpuszcza. No niby można tutaj robić, można tutaj się kątować, ale no to można zasłaniać garnek, ale no co z tego, jak i tak wasza, jak i tak to za dużo wam nie da. Oczywiście H P bardzo dużo, no to jest plus, ale no co z tego, że macie dużo H P, jak większość czołgów będzie was przebijała. Podobny problem niestety jest z Mojszenem, który też ma garnek, dolną płytę, tutaj jeszcze w dodatku widzicie karabinek maszynowy.
Wieża też w miarę miękka. No to można powiedzieć, że to jest taki Mauerbrecher, tylko że z wieżą z tyłu. Więc skoro Mauerbrecher na, na ósmych tierach no nie ma dobrego pancerza, no to Moisze, no to tym bardziej nie będzie miał dobrego pancerza. Oczywiście H P mamy bardzo dużo, dwa tysiące czterysta, ale no niestety pancerz no trochę kuleje. W dodatku ten czołg no dość często się pali, no bo mamy wieżę z tyłu, z przodu jest silnik, zbiornik paliwa. Działo też przeciętne, mamy słaby D P M, no trochę kalafiorowate działo. Penetracja myślę, że tragedii nie robi, czterysta sześćdziesiąt uszkodzeń myślę, że jak na dziewiąty tier spoko. Chociaż no D P M mógłby być lepszy. No i mobilność ciągle słaba, dwadzieścia pięć na godzinę, no to nie jest wartość dobra. No i Maus. No Maus, szczerze mówiąc, no to nie jest to czołg, y, mocny. Oczywiście, jeżeli ktoś ogarnia tą grę, no to może wykorzystać ten mocny pancerz, ale, ale no mimo tego, że nie mamy garnków, no to dolna płyta ciągle jest, ciągle do przebicia. Wieża też jest do przebicia. No i czołgi, które mają, nie wiem, penetrację trzysta siedemdziesiąt na goldzie lub więcej, no to mogą nawet ten czołg po kadłubie przebić. Oczywiście, jeżeli robicie kątowanie, no to przebić ten czołg będzie mega ciężko. Ale niestety mobilność też nie poprawia, jesteśmy bardzo wolni, bardzo mamy mułowaty czołg. dwadzieścia pięć na godzinę jedziemy, w dodatku mega okropny obrót, co powoduje, że czołg bardzo łatwo objechać. Mamy, mamy ciągle dużo H P, ale no po nerfie no to mamy mniej niż wcześniej, mieliśmy trzy tysiące, teraz mamy dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt. Moim zdaniem nerf H P był niesłuszny, moim zdaniem nie było tego, nie było to potrzebne. No i działo, no widzicie, zbyt celne nie jest, D P M słaby, penetracja też nie najlepsza, damage no przeciętny jak na taki czołg. Mam osiem stopni depresji działa, ale no jak na taki czołg, no to trochę ciężko to wykorzystać, więc widzicie. No oprócz tego H P, no i pancerza przy dobrym ustawieniu, no to czołg nie oferuje nic ciekawego. Ani nie ma dobrego działa, ani nie ma mobilności, więc... Więc widzicie, no Maus no nie jest dobrym czołgiem. Oczywiście w rękach dobrego gracza może zrobić robotę. Czasami na turniejach się przyda, bo wiadomo, mamy dużo H P, ale no Maus szczerze nie jest to czołg pożądany, nie jest to czołg w ogóle dobry. No i kolejnym czołgiem ciężkim, ostatnim w drzewku jest E sto. Szczerze mówiąc, chyba najciekawszy z tych wszystkich czołgów ciężkich. Może też nie jest jakiś tam mega przegięty, ale daje radę. No i tutaj też będzie ciężko powiedzieć, bo tu można albo przejść przez Leoparda V Panterę, albo przez V Tigera. Więc zacznijmy od Tigera dwa. No to Tiger dwa myślę, że to jest jeden z najlepszych ósmych tierów. Mamy w miarę dobry pancerz. Oczywiście można go przebić, ale pancerz myślę, że daje radę. W dodatku mamy działo, które też jest spoko. D P M może najlepszy nie jest, ale mamy za to Dobrą penetrację mamy, mamy działo, które strzela w miarę przyjemne, siedem stopni depresji, no to myślę, że starczy. No i czołg jak na taki pancerz, myślę, że jeździ najgorzej, może trzydzieści pięć kilometrów szału nie robi i jedenaście koni na tonę też jakoś nie jest mocne, plus dwadzieścia trzy obrotu, ale myślę, że jak na takie parametry czołg naprawdę jest spoko. Teraz E siedem pięć. E siedem pięć jest trochę zmodyfikowanym Tigrem dwa. Szczerze robi się trochę gorzej niż tą ósemką, ale też nie uważam, że jest jakiś tam totalnym szrotem. Ciąg mamy tutaj też słaby D P M. No to działo nie ma najlepszy D P M, ale jeżeli założycie wyposażenie, no to to działo jednak będzie miało najlepsze. Ciągle słabe, ale, ale D P M no może na pewno poprawić i będzie, tak, że będzie najlepszy D P M w całej tej, z tych wszystkich dział. Oczywiście powtarzam po raz kolejny, D P M nie najlepszy. Działo trochę kapryśne, D M czterysta sześćdziesiąt no to raczej w miarę mocne, można powiedzieć trochę standard, ale taki mocniejszy standard. Penetracja też w miarę spoko. Uszkodzenia, to znaczy depresja działa też daje radę. Pancerz niestety trochę gorzej, dolna płyta wpuszcza, garnek też wpuszcza. Przy dużej penetracji też wszystko wpuszcza. No z Tigerem to wygląda podobnie, z, z tą różnicą, że to było ósmy tier. No trochę p-, podobny można powiedzieć pancerz, co ma dziewiątka, a to jest tier niżej, więc widzicie, no Tiger dwa trochę więcej odbija. No i mobilnościowo wyglądamy trochę lepiej niż, niż ósemka, bo mamy większą prędkość maksymalną, niestety mocno to nam zmalała. No czyli no, ten czołg jakoś tam też nie będzie mega szybko jeździł. No i został nam S sto. S sto szczerze tutaj mówiąc, to niektórzy mówią też, że to nie jest czołg mega fajny. Ja jednak uważam, że to jest czołg bardzo dobry. Mamy, mamy pancerz, który no może być przebity w dolną płytę. Tutaj belka też jest widoczna. No i ta nieszczęsna wieża, która, która wpuszcza z dużą penetracją. Ale wystarczy po prostu trochę techniki, po prostu wiedzieć, że kątujemy wieżę. Jednak też bez przesady, bo jak tak wychylicie, to bok będzie przebijany. Jednak przy takim skontowaniu, no to myślę, że większość pocisków będzie odbita. Oczywiście warto tym czołgiem unikać tedeków, bo tedeki będą was rozszarpywały na potęgę. Natomiast, tak jak mówiłem, no pancerz no czasami daje radę, ale nie jest to wartość mocna. Działo natomiast mamy mega spoko, mamy to myślę, że znośny D P M. Trochę podobny co V K, ale, ale V K miała, no widzicie liście, trochę gorszy pancerz, łatwiej było ją przebić.
No, działo wygląda, no powiedzmy, podobnie do V-ki. Oczywiście, no możecie powiedzieć, że inne parametry, ale no tutaj mam wyposażenie, więc tutaj nie będzie, więc tutaj, żeby nie było jakichś tam yy, zdań, że kurde, no mówi, że podobno, a tutaj niby lepszy, no bo mówiłem, że mam wyposażenie. Mobilność ciała też nie wygląda najlepiej, ale widzicie, czołg waży sto trzydzieści ton, więc może bardzo fajnie taranować. Co zapomniałem o tej linii do Mausa, że też mają bardzo, są to czołgi bardzo ciężkie, więc wjeżdżanie w nie to jest bardzo słaby pomysł. Więc no widzicie, mobilność jakiś tam mocna, mocna nie jest. Aczkolwiek myślę, że jak na takie parametry może starczyć. Oczywiście jest też to drugie działo do wyboru. Aczkolwiek no damage jest, no, powiedzmy średni, no parametry myślę, że nie przekonują. Lepiej wziąć działo, które bije raz za mocno, niż brać działo, które jest no trochę z mniejszym damage'em. No i teraz przechodzimy do E pięćdziesiąt M, do całej tej linii, no to szóstka szczerze, no to mam mieszanie zdanie do, do niej, bo jedni uważają ją za dobrą, drudzy uważają ją za słabą. Ja jestem tym, co uważam, że ten czołg raczej jest przeciętny. Mobilność może jest ok, ale działo, no powiedzmy szczerze, średnie. Pancerz też nie robi szału, więc widzicie, no czołg raczej oprócz jakiejś tam mega ok mobilności nie ma nic do zaoferowania. Potem jest Pantera. Pantera myślę, że jest, jest czołgiem bardzo fajnym. Mamy fajny D P M, dobrą, w miarę dobrą celność. Czołg myślę, że przebija. Oczywiście damage słaby, ale można to przeboleć. Pancerz może też jakiś tam mega mocny nie jest, aczkolwiek mamy sporo H P, czyli możemy w miarę sporo znieść. No i jak ktoś ma mniej penetracji, może się od nas odbić. Mobilność też uważam, że jest dobra. Więc Panther myślę, że jest fajnym medem. Teraz Panther dwa, czyli powiedzmy modyfikacja Pantery pierwszej. Tu już mamy czołg trochę lepszy. I, i tutaj nie wiem w ogóle, jaki sens ma to działo, ale nie wiem po co, po co ono jest, ale powiedzmy, że niech będzie, więc tu działo też ma w miarę fajną celność. D P M może już nie robi takiego szału, ale też jest w miarę znośny. W dodatku mamy, myślę, że no też średnią penetrację, no nie jest jakaś tam to wartość dobra. Uszkodzenia no też przeciętne, osiem stopni presji, więc można tam trochę próbować. W dodatku jedziemy no średnio, nie jest to mobilność dobra. No i pancerz no też szału nie robi. Nie jest to pancerz, na który można polegać. Widzicie, Panther dwa już jest niestety trochę gorszy, ale można przeboleć, bo potem mamy E pięćdziesiąt, który ma już bardzo dobry D P M, w miarę cel, bardzo dobre celne działo. Penetracja, która na zwykłych może nie robi szału, ale na goldzie może przebijać. Uszkodzenia trzysta pięćdziesiąt myślę, że są ok, jak na taki D P M, nawet bym powiedział bardzo dobry.
W dodatku jeździmy znośnie, może nie jest to mobilność dobra, ale myślę, że możemy dojechać na pole bitwy. No i pancerz, który no umie odbić, no to jest już, no to już jest czołg, który naprawdę ma pancerz bardzo dobry. I można tym czołgiem naprawdę w miarę sporo odbić. W dodatku warto powiedzieć, że to jest czołg, który waży bardzo sporo, jak na meda. No, muszę zobaczyć, ile to waży, sześćdziesiąt ton, więc ten czołg jest bardzo dobrym czołgiem do taranowania, można też nim taranować. Myślę, że czołg spoko. No i E pięćdziesiąt M uważam, że jeden z lepszych medów dziesiątego tieru drzewkowych. Mamy działo z mocnym D P M-em, mamy dobrą celność. Penetracja może nie jest jakaś tam mega wybitna, ale damage trzysta trzydzieści myślę, że starczy jak na D P M. W dodatku czołg jedzie fajnie, nie ma co narzekać. sześćdziesiąt dwie tony, bardzo dobry czołg do taranowania. No i pancerz, który jest, uważam, bardzo dobry. Można tym czołgiem naprawdę sporo odbić. Więc myślę, że E pięćdziesiąt M jest czołgiem bardzo, bardzo fajnym, bardzo go polecam. Oczywiście nie, nie mam go wbitego, ale myślę, że czołg naprawdę ma sporo jakości. No i teraz został nam ostatni czołg, jest to Leopard jeden. Tutaj też widzicie, zagmatwanie można przejść na wiele sposobów. Leopard V K, V K Indian Panzer albo Leopard V K S P jeden C Indian, czy też z Rudu Leoparda, więc przejdź może od razu do, do Leoparda P T A. Jest to czołg, no powiedzmy szczerze, no niezbyt mocny. D P M mamy ok, celność może nie jest jakaś tam mega szołowa, penetracja myślę, że starczy natomiast. Uszkodzenia też spoko. Mobilność, mobilność natomiast jest bardzo dobra. Niestety pancerz już w tym pojeździe jest słaby, więc widzicie, w odróżnieniu od E pięćdziesiąt mamy no może trochę lepszą mobilność, ale za to mamy trochę gorsze działo i też mamy gorszy pancerz, więc widzicie, oprócz tego, że jesteśmy delikatnie szybsi, no to jakoś tam mega pozostałe parametry niestety kuleją. No i Leopard jeden. No Leopard jeden, no to <clears throat> już widzicie, celność ma bardzo dobrą, bardzo dobry D P M. Penetracja słaba, szczerze. Uszkodzenia myślę, że spoko, trzysta sześćdziesiąt jak na taki D P M to jest naprawdę bardzo dobrze. Pancerza ten czołg też nie ma, trochę mało, mało H P. Natomiast mobilność wygląda bardzo dobrze, więc widzicie, ten czołg już na pewno jest spoko. Tylko jak widzicie, no też trzeba ogarniać tą grę. No linia, linia też w sumie jakieś tam, też chyba czołgi z linii nie są jakieś tam najlepsze, więc widzicie, Leopard jeden też można powiedzieć, że jest czołgiem takim dla graczy zaawansowanych, którzy ogarniają tą grę, którzy wiedzą, jak się gra, którzy po prostu znają pozycję, wiedzą, jak wykorzystać zalety i zniwelować wady. Po prostu trzeba dobrze zrozumieć tą grę.